Siemanko, ja jestem Zizu, a to jest mega ważny odcinek, bo to już jest 20. odcinek serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, czyli już prawie miesiąc lecimy z tą serią i powiem wam, jestem zszokowany. Spodziewałem się, że odpadnie mi odcineczek około jakiegoś 15-12 odcinka, a tu dalej udaje mi się ciągnąć tą serię, więc no cóż, przy 20 odcinku musisz zostawić suba, no musisz zostawić suba i łapkę, bo tak się nie da. A jak nie dostaniesz, nie zostawisz łapki, to nie dostaniesz czegoś dobrego, czegoś fajnego, co czeka na ciebie, ale tylko się okaże, co to jest, jak właśnie to klikniesz.
O co poszło?
Patrz no, co mi przyszło znosić na stare lata, byle ciura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał.
Co tu się stało? W sensie, co się z nim stało? Bo jakąś laska płakała po drodze, to w sensie babcia,
Co się z nim stało?
Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy.
ta, no ta.
Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły.
Zadanie.
Mógłbym się zająć tymi potworami.
Jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami.
Dobra, mamy zadanie, pok.
Są twoje.
A ty? Co z tego będziesz miała?
Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę.
Okej. Aha, czy to jest to zadanie?
Polazłam po chrust do lasu.
Dobra. To jest zadanie... To, czekajcie, pokażę wam, bo ja to widziałem zadanie poboczne. Zagłada domu Redorów. Dobra, idziemy do folwarku, bo to jest w sumie niedaleko, nie? Zobaczmy, gdzie to jest. Tu trzeba iść. Dobra, wróćmy do miasta, użyjemy szybkiej podróży, bo nie mam czasu. Haha! O, nie wiem czemu tu przyszedłem, ale dobra.
Jaka znowu mara? Co ty pleciesz? Koń wielki, upiorny. Ludziska poszaleli, do gardeł się sobie rzucili. Sąsiad czy dziecko wszystkich mordowali.
To duch tego lasu. Mści się na tych, którzy chcieli jego zguby i zsyła na ludzi szaleństwo.
Geralt, dobrze, żeś przyszedł, bo nie mogę tu z nimi dojść do ładu. Trzeba będzie ich porządnie batem oćwiczyć. Panie, tak samo i oni mówili o tej marze, znaczy się, że zły duch lasu. Kto niby mówił? Łowcy czarownic, dopiero co tu byli. Do wioski na bagnach szli. Jakaś dziewucha ich prowadziła, o matkę się wypytywała. Dziewczyna? Ruszajmy tam od razu, Geralt.
Ja pierdzielę, jakie tutaj... Dobra, lećmy z nim.
Zgoda.
Zaraz zbiorę moich ludzi. Otwiera się! Musimy przedrzeć się przez te bagna.
Ja pierdzielę, ty, jaki tutaj mistrz płatnerstwa, ale co to jest zadanie główne czy poboczne? Wraz z baronem do chat na moczarach? Nie no, ogarniamy to zadanie, byku. Ale już wiem, czy... A kurde, daliśmy trochę ciała. Bo wychodzi na to, że Tamara się mści, a my ją uratowaliśmy, to może tego baronowi lepiej nie mówmy. Ale chodźmy na ten folwark. Ja pierdzielę.
To o tym folwarku musiała mówić staruszka. Spust pułapki. Potwory nie zostawiają umieścił, wiedział, co tu jest.
Ja pierdzielę.
Wszędzie pełno pułapek, muszę uważać.
Jak się wystraszyłem.
To ja mam z głowy.
Gdzie ja mam iść? Tu? Dobra, chodźmy tu. O, jeszcze tu są skrzynie, dobra, beczki, ale ktoś tu dawno nie wchodził, ale... Ale rzeczy zostawił, dobra, tu coś jest.
Dziwne. Tę ścianę postawiono później niż pozostałe.
Przywalę akardem, nie? Łatwiutko.
Trup za ścianą. Cóż, zdarza się nawet w najlepszych rodzinach.
Musiał mieć około.
30-40 lat.
No i co ja mam zrobić? Tam jest niedźwiedź jeszcze, ja pierdzielę. Dobra, tu nic nie ma. O, tu drzwi. Świecą na czerwono, dobra. Może tu będzie coś. Jakaś książka. Kolejna książka.
Dziennik. Trochę sfatygowany. Ktoś tu spisał wspomnienia.
Wspomnienia z folwarku. A ja szukam klucza, kurde. A tu u góry może jest klucz, nie? Dobra, wejdźmy tam. Jestem wychilowany. Możemy wchodzić, nie?
Ktoś tu kiedyś mieszkał. Dolores.
Coś tam jest. Jakaś skrzynka.
Kasa, dobra. Idźmy dalej. To jest szafa. Tu mamy wejść. Dobra, boję się trochę. Ale dobra, wchodzimy do stodoły. O, ciarki mi przechodzą.
Coś tu nie gra. Spust pułapki.
Ale fart, tam jest potwór. Ale patrzcie.
I po problemie.
Patrzcie, ile pułapek.
Spust pułapki.
A tu czyhają na nas łuki.
I po problemie.
Może to jest brat jej? Kurde, ile tu każdą muszę z osobna rozbrajać?
Te mam z głowy.
Dobra, walić to. On jest tam na górze.
Te mam z głowy.
Ja muszę iść tu powoli.
A, strych. Muszę się tam jakoś wspiąć. Może jest na tyle długa, że wejdę na stryszek.
No, wrzuć tą drabinę i wchodzimy tam. Ej, naprawdę, ta misja jednak trochę jest przerażająca, nie powiem.
Zobaczę, co jest na górze.
Łóżko kogoś.
Refleks ci szwankuje. Moje pułapki zanadto cię nie uszkodziły?
Leto?
To jest Leto.
Przyznam, że ciebie się tu nie spodziewałem. Jesteś jednym z nich?
Co tu robisz?
Z nich? Wiesz, że działam solo. Co tu robisz?
Czekam na tych, którzy chcą mnie zabić.
Cóż, z mojej strony nic ci nie grozi. Przyjąłem zlecenie od jednej staruszki. Mam się pozbyć potworów.
A wyręczyłem cię. Liczę, że będziesz o tym pamiętał, kiedy pójdziesz po nagrodę.
Niezła kryjówka, byku.
Miałeś niezły pomysł. Zaszyć się w miejscu pełnym potworów.
Dzięki temu nie kręcą się tu przypadkowi ludzie, a na przyjście nieprzypadkowych jestem przygotowany.
Zabójcy?
Cesarz postanowił pozbyć się niewygodnego świadka. Odkąd opuściłem Loc Muinne, trafiłem na wielu, których chcieli mnie zabić.
O, przybyli chyba.
Teraz rozumiem, skąd te wszystkie pułapki.
Stałem się bardzo ostrożnym człowiekiem.
I chyba nie bez powodu.
No właśnie, słyszałem jakieś...
Nie wyglądają na zbłąkanych wędrowców.
I nimi nie są. Znaczy, że Ludwik mnie sprzedał.
Ludwik?
Stary znajomy. Kiedyś dawno temu zdarzyło nam się wykonać do spółki parę zleceń. To on polecił mi to miejsce.
Straciłeś czujność, dałeś się wciągnąć w pułapkę.
Jedyne pułapki, jakie tu są, sam pozakładałem.
<laughs>
Trzeba się ich pozbyć, idziesz?
Ale jest dopakowany gościu. Jasne, mogę ci pomóc.
Prowadź. Przyjmujemy jakąś taktykę?
Improwizujemy.
<laughs> No to co? Queen i olej przeciwko ludziom. Mam coś takiego? Nie mam. Obniżmy im ten pancerz. Ten co rzuca czarę. O kurde, tańczymy. I łyp, łyp. Patrzcie, łatwiutko. No i S.
Cholerni głupcy.
Dość słabo uzbrojeni jak na zabójców.
To był tylko zwiat.
Może to nie byli jednak zabójcy.
Sprawdzali, czy Ludwik ich nie oszukał. Reszta musi się czaić gdzieś w pobliżu.
A twój stary znajomy pewnie się orientuje gdzie.
Tylko on wiedział, że tu jestem, więc musiał z nimi gadać. A teraz ja pogadam sobie z nim.
<laughs> Powodzenia.
W takim razie powodzenia.
Może wybierzesz się ze mną. Widok dwóch wiedźminów mógłby mu szybciej rozwiązać język. Poza tym dawno się nie widzieliśmy. Opowiedziałbyś mi, co dzieje się w szerokim świecie.
Dobra, idę z nim, no kurde.
Skoro tak stawiasz sprawę, chętnie ci potowarzyszę.
Trzymaj się blisko mnie. To jedno z tych miejsc, które trudno znaleźć, jeśli się nie wie, gdzie szukać.
Tylko czekaj, byku.
Ten Ludwik nie należy chyba do twoich najbliższych przyjaciół.
Nie oddalaj się!
Czekaj, bo zbieram znajdźki.
Nie wiem, czy oni już będą nas klepać, czy nie. Siema, bandyci.
Leto, witaj! No, dobrze cię widzieć, całego i zdrowego.
Czyżby?
No jasne, jesteśmy w końcu starymi druchami. A ten to kto?
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Przedstawmy się.
Drugi Wiedźmin? Co to macie, jakieś zlecenie w okolicy?
Tak, od ciebie, byku.
Siadajcie, napijecie się czegoś?
Nie piję ze zdrajcami i sprzedawczykami.
Hej, uważaj co mówisz, jesteście na moim terenie.
Ludzie Arnuta Westera przyjechali do folwarku. Tylko ty wiedziałeś, że tam jestem.
Sam mówiłeś, że węszą za tobą od dłuższego czasu, może cię w końcu wytropili.
Mhm, z twoją pomocą.
Nie jesteście tu nawet 5 minut, a już zdążyliście mnie 2 razy obrazić.
Takiej szumowiny jak ty nie da się obrazić.
Uważajcie, panowie, to Wiedźmini!
Wiedźmini nie atakują ludzi!
Dla was zrobimy wyjątek.
<laughs> Jak mu... Ty, zostawcie kolegę! I kolegę mi biją, zostawcie go! Ten co... Dobra, Ludwik jest po... No. Podpalmy to, żeby było nam miło. No, co masz, Ludwik, do powiedzenia?
Leż spokojnie, bo się wykrwawisz. Gadaj, gdzie są ludzie Westera, to dam ci coś na krzepnięcie krwi.
Są na północ stąd. W Zalipiu.
Dobra, ile mu zapłacili, zapytajmy się.
Ciekawi mnie, ile kosztuje życie starego drucha.
Ostatnio kiepsko nam się wiodło. Na dodatek podpadliśmy czarnym. Któregoś dnia zjawił się Wester. Zaproponował połowę nagrody za ciebie i cesarski glejt. Zrozum. Takim jak on się nie odmawia.
No taki jak ja się nie zdradzam.
Rozumiem.
Hej! A moje lekarstwo!
Widzisz, Ludwik, takich jak ja się nie oszukuje.
Ha, mówiłem.
Jadę do Westera.
Jadę z tobą.
Niech cię szlak!
Dobra, zbieramy itemy. Oni tu mogą mieć pełno skarbów, nie? Więc ja sobie tutaj lekko pozbieram wszystko, co można ukraść.
Niech cię szlak!
Wiecie, o co chodzi, nie? Patrzcie, ile oni mają rzeczy.
Psy zeżrą mnie! Miej litość!
Jak się tam drze, chłop? No nie dziwię się. Nic nie zrobiłem. On miał tylko fajkę. Ale bida. Dobra, chodźmy za Letho. Lecimy! Zium. Ale w końcu znalazłem duchy przeszłości,
Wolni. Arnold Wesker to nilfgaardzkie nazwisko.
w sensie to zadanie.
Pochodzi chyba z Metiny, ale zabijał wszędzie, od dalekiego południa po góry Smocze.
Z Metiny?
Nie słyszałem o nim.
Przypadek? Nie sądzę.
Przybierał różne nazwiska. Brenden Wilfe, Apo Saxon, Manfred Śmieszek.
Manfred Śmieszek? Dobre dla komedianta.
A tym, z którymi się rozprawiał, nie było do śmiechu. Wyrywał im zęby jeden po drugim i nacinał usta od ucha do ucha. Miej oczy otwarte.
Myślisz, że naprawdę tu są?
Nie wiem, ale jak wspominałem, zrobiłem się bardzo ostrożnym człowiekiem.
Lećmy za Letho.
Wysłałam dzieciaki po grzyby.
Ładne konie.
Muszą być warte więcej niż cała wioska.
A, dobra, czyli tu chodzimy, dobra. Siema, młody. No mów coś.
Co jest w tamtej stodole?
Siano.
Macie gości? Biegnij po rodziców. Niech zabiorą z domu wszystko, co cenne i uciekajcie stąd. Zrozumiałeś? To dobrze. Daj to matce, a teraz biegnij.
Co mu dał kasę?
Co mu dałeś?
Zadośćuczynienie. Zostań tu i cokolwiek się stanie, nie wtrącaj się.
Jak się koniu zespawnował.
Zatkaj uszy.
<laughs> Ale to się chyba wkurzył. Nie muszą spalić całą wieś.
Co do kurwy nędzy?
Piorun jaki, czy co? Zawrzeć gęby!
A ci dobrzy na Wiedźmina polują.
Letho z Gulety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego.
Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo.
To nie kłamstwo. Za żywego dostanę więcej.
A, fakty.
Czyli ile?
Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry.
Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę.
Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę?
Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć słynnego Arnuta Westera.
Schlebiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać.
Wybierasz się dokądś?
<laughs>
Nie, po prostu zaraz cię zabiję.
Chcesz mnie zabić, a nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać, ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim. Jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą wam przypominać, że popełniliście błąd.
Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić!
Sprowokował mnie.
Sprowokował mnie. <laughs> Dwóch zdań można było z tobą zamienić.
Do ciebie nic nie mamy, ale jeden fałszywy ruch
I co?
i skończysz jak on. Co ty na to?
Letho mi zabili?
Co ja na to? Ja na to, że już po was.
To oni zabili Letho! O te suki. Czemu? Jak mogli oni go zabić? Dobra, wykończymy pierwszy tego. Tego obiję. No i co? Na ciebie płoń. Jeszcze ja cię wykończę, bo ty jest... Dobra, i teraz patrz. Podchodzę. Bum. I co? Leżysz i kwicysz, no chodź tu. No i co? Jak mogłeś Letho zabić? Ej, on zabił Letho. Naprawdę. Same problemy, czy coś jak ja przechodzę. Dobra. Miała być... <laughs> Miała być taka śmierć. Wykończenie go. Ech, nie było animacji. Biedny Letho.
Zangwebarski jad. Coś tu nie gra.
Hmm? Nie mówcie, że on żyje nagle, bo to jad jakiś czy coś. Ej. Ty! Letho żyje! Jak dobrze.
Geralt, ciągle tu jesteś?
Gdyby nie ja, odcięliby ci głowę.
<coughs> Czyli jednak na coś się przydałeś.
A dzięki, Letho, kurde.
Mogłeś mnie wtajemniczyć.
No i dobrze.
<laughs> Wtedy nie byłoby zabawy.
Bałem się, że nie żyje. Bawi ci to? Bawi cię to?
Bawi cię to?
Nie tak ostro, Geralt. Dopiero co zmartwychwstałem.
Zangwebarski jad ciągle może cię zabić. Masz odtrutkę?
W wiłkach. Zaraz wezmę. I za parę dni będę jak nowy.
Po co była ta cała farsa?
Mówiłem ci, że ścigają mnie od Loc Muinne. Było ich wielu. Któregoś razu wpadłem w pułapkę i omal nie zginąłem. Wtedy postanowiłem, że trzeba to zakończyć. Raz na zawsze. Dotarłem do bandy Westera i przekupiłem kusznika. Resztę historii znasz.
A co gdyby cię oszukał, tak jak Ludwik?
Musiałem zaryzykować. Gdybyś nie wyrąbał do nogi wszystkich świadków, wieść, że Letho z Gulety jest martwy, w kilka dni rozeszłaby się po całym kontynencie.
<laughs>
Nie zrobiłbym tego, gdybym wiedział, o co chodzi.
Mówiłem ci, żebyś się nie wtrącał.
Tak, mówił.
No nic, trudno. Skoro plan się nie powiódł. Muszę zniknąć.
<laughs>
Możesz przeczekać w Kaer Morhen.
Z twoimi kolegami ze szkoły Wilka? Nie, dzięki. To by się źle skończyło.
Powiedz im, że ja cię przysyłam. Zrozumieją.
Kaer Morhen mówisz. Czemu nie? Załatwię jeszcze kilka rzeczy i pojadę tam.
Letho to ziomal. Potrzebujesz jeszcze czegoś?
Pomóc ci jakoś? Potrzebujesz czegoś?
Nie, dzięki, dam sobie radę.
W takim razie widzimy się w Kaer Morhen.
Do zobaczenia.
Bajo jajo. <laughs> Ej, Letho mnie wydymał. W sensie wydymał. Wydymał to złe słowo. Wiecie, o co chodzi. Naprawdę, myślałem, że gościu, kurde. O, on chciał zginąć. Ja pierdzielę, jakby mu łeb podrąbali. Dobra, nieważne. Gdzieś tu jest jakaś skrzynka. Jej nie widzę. Na zdrowie. A nie, to nie jest skrzynka, to jest tu. Dobra, ja myślałem, że tu jakaś znajdźka będzie kasa. Dobra, tu nic nie ma. A, że to jest kowal, tak? Dobra, kowal śpi. Dobra, coś teraz czaiłem. Tu jeszcze jest. Dobra, Freund, nowigradski miecz. A ja muszę się udać jeszcze... Kurde, nie to. Ja muszę się udać jeszcze z zadaniem, bo tu miałem zlecenie wiedźmińskie. Potwór z bagien. Nie kłopoty, tylko... Kurde, gdzie są zadania poboczne? To są ten... Musimy wrócić do Dolores. Gdzie to jest? 60? Ty, a to tutaj. Dobra, git. To przy okazji załatwiliśmy kilka spraw po drodze i z Dolores możemy pogaworzyć, nie?
Może siwogłowy ma ochotę na walkę ze Stachem Rybożerem.
A, cicho bądź. Dobra, tu jest Dolores.
Wróciłeś. Co z moim domem?
Jest już bezpiecznie.
Jest już bezpiecznie. Ale mam też przykrą wiadomość. Znalazłem twojego brata zamurowanego za ścianą. I to.
A więc to Roderick.
No i co?
To mój mąż go zabił na niebiosa.
Przykro mi.
No, bywa i tak.
Prawda bywa okrutna, ale czasu nie da się cofnąć. A czy znalazłeś może moją skrzynkę z oszczędnościami?
Znalazłem. To bardzo hojna nagroda.
Zasłużyłeś na nią.
Spoko.
Na mnie już pora.
Niech cię bogi prowadzą.
Nawzajem, no i co? Ukończone zadanko, trzeba teraz lecieć do kolejnego.